Czym jest SMT? Smart Money Trap. Tak, wiem, bardzo specyficzna nazwa, ale nazwa jak nazwa. Ważne, jak to działa. I w tym odcinku właśnie tym się zajmiemy. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, moi drodzy, szybkie ogłoszenie. Powstała grupa Tajemnice Tradingu, grupa na Telegramie, do której możesz sobie dołączyć z linku w opisie tego filmu. Grupa powstała po prostu z potrzeb społeczności, tak? Wszystko to, co było na Discordzie, przeniosłem po prostu na Telegram. Więcej osób używa tego Telegrama w ankiecie, więcej osób chciało po prostu, żeby przenieść to na Telegram, no więc to uczyniłem. Pierwszego dnia dołączyło 100 osób, więc jestem bardzo zadowolony. No i myślę, że stworzymy bardzo fajne miejsce do rozmów, do rozgrywania rynku, do wymiany poglądów. Myślę, że wszyscy będą tutaj zadowoleni i znajdą coś dla siebie. Link w opisie, link na Telegramie również, także zapraszam. Smart Money Trap. Bardzo nie lubię tej nazwy, w ogóle nie lubię, w koncepcji SMC nie lubię właśnie tego przedrostku Smart Money, reszta mi się podoba. Ale okej. Chodzi o po prostu dywergencję między dwoma skorelowanymi ze sobą aktywami. Takimi aktywami może być przykładowo Bitcoin i Ether, złoto i srebro i kilka jeszcze innych rzeczy. Ale myślę, że ten Bitcoin i Ether jest taki dla nas przynajmniej taki najbardziej logiczny, prawda? I teraz tak, bardzo fajny przykład był nawet tutaj w ostatnim czasie, prawda? Mianowicie na Bitcoinie widzimy już mamy trend wzrostowy, prawda? Mocny trend wzrostowy i w normalnych warunkach jest tak, że jeżeli Bitcoin rośnie, silne aktywo, większe aktywo, no to mniejsze aktywo skorelowane idzie razem z nim. I tutaj celowo mówię Ether, a nie na przykład, nie wiem, Chainlink czy Solana, z tego względu, że chodzi o to, żeby to były aktywa no mocno połączone po prostu ze sobą, tak? Tak jak złoto, srebro, tak Bitcoin, Ether, nie? Żeby nie było, że, bo nie zawsze jest SMT, nie? Jakby jeżeli zrobimy to z Solaną, z jakimś innym altem, no to nie wyjdzie po prostu. A bynajmniej nie jest to takie, no, prawilne. W każdym razie mamy prosty, wiodący trend, wzrostowy w tym przypadku i nagle coś się zaczyna dziać, nie? Normalnie jest tak, że dwa aktywa skorelowane ze sobą idą mniej więcej tak samo, nie? Mniej więcej tak samo idzie ta struktura, idzie wzrostowo. A w pewnym momencie, gdy zachodzi dywergencja, jedno zaczyna wykazywać słabość, a drugie nie. Znaczy jedno jakby wyprzedza, pokazuje tą słabość. Oczywiście w drugą stronę też to działa, tak? Bo są i bycze dywergencje. W tym wypadku niedźwiedzia. No i w tym wypadku Bitcoin pokazywał już niższe szczyty, a Ethereum, tak jak widzimy, jeszcze wzrastał. To bardzo fajny tutaj w tym wypadku jest przykład. Słuchajcie, idąc dalej, jak sobie weźmiemy tygodniówkę, Jak sobie zobaczymy szczyt Bitcoina tutaj tego cyklu, znaczy za jakiś czas się dowiemy, czy to był szczyt, ale lokalny szczyt na pewno. Na tygodniówce była dywergencja. Tutaj było widać, że coś jest nie tak, że Ether zaczyna tu już spadać, Ether zaczyna nam wyprzedzać. I teraz ktoś by zapytał, no dobra, ale jak zobaczyć, no, w którą stronę grać? To jest pierwsze często pojawiające się pytanie. Zawsze w odwrotną. Czyli jeżeli mamy trend wzrostowy, pojawia się niedźwiedzia dywergencja, no to wiadomo, że nie gramy dalej wzrostów, tylko gramy spadki. Tutaj to tak samo jest, nie? No bo to jest jednak dywergencja, czyli po prostu to jest kontrtrendowe. I drugie pytanie, które aktywo wybrać? W teorii powinno się wybierać aktywo, które pierwsze wykazuje oznaki dywergencji, jednak w praktyce jest tak, że no nie ma to większego znaczenia, no bo jeżeli oba będą spadać, no to i tak na obu się zarobi, w tym wypadku na shorcie, albo jeżeli oba będą wzrastać, no to na longu, nie? I trzecie pytanie jest, czy to w ogóle grać? No bo, i to jest w sumie najważniejsze pytanie, ja uważam, że to jest najważniejsze w sumie w tym odcinku. Dywergencja nie jest sygnałem do wejścia. Dywergencja, czy to na RSI, czy to na SMT, czyli między skorelowanymi ze sobą aktywami, jest sygnałem, że coś się dzieje. Tak jak stoicie na światłach i mamy pomarańczowe światło. Pomarańczowe światło nie oznacza, że już możesz jechać. Pomarańczowe światło oznacza przygotuj się do jazdy. Tak samo jest tutaj. Jeżeli widzimy dywergencję, no to znaczy, że uważaj, coś się dzieje, przygotuj się, tak? Może być tak, że dywergencja zostaje zjedzona i dlatego jeżeli wchodzisz od razu po dywergencji, no to jest bez sensu, nie? Dlatego dywergencja to jest przygotowanie i potem szukamy dopiero sygnałów do entry, ale to jest co innego, nie na ten temat jest dzisiaj ten odcinek. Tak więc SMT uważam, że jest świetnym narzędziem, bardzo mocnym narzędziem, no tylko narzędziem, ja bym to tak nazwał, ostrzegawczym, że coś się dzieje. Tutaj świetnie nam to pokazało lokalny szczyt, albo już totalny szczyt, zależy jak na to patrzeć, więc bardzo fajnie tutaj to wyszło. Wejdźmy sobie jeszcze na chwilę dosłownie na złoto. To jest dywergencja, którą zauważyłem wczoraj. Złoto, tutaj akurat była dywergencja w trendzie, no, była dywergencja bullish, bo była od dołu. No i tutaj po prostu było osłabienie trendu, ale już były pokazane oznaki kontynuacji tego trendu, tak? Kontynuacji tego trendu, dywergencja wzrostowa, dywergencja od dołu, bullish, nie? Tak więc tak to wygląda. Moim zdaniem bardzo fajne narzędzie, no i tutaj akurat bardzo mocno to zadziałało. Nie było to zresztą za bardzo trudne do przewidzenia też ze struktury. Rynek się otworzył bardzo mocno wzrostowo, to akurat oba są fajnie w trendzie i pięknie. Jednakże ja wolę tego rodzaju dywergencje, które mogą mi w dłuższym terminie wykazać przynajmniej oznaki tutaj szczytu, bo to jest coś właśnie fajnego. Kiedy nie ma dywergencji? No generalnie gdy idą <laughs> równo, no to raczej jest oczywiste. Czy tutaj to znajdę? Tutaj z tego coś zaznaczałem, z tego co widzę. Tak, tutaj była dywergencja, zobaczcie. Tutaj mieliśmy do góry. No właśnie, to jest drugi przykład, kiedy była dywergencja, zaznaczę pędzlem.
Może trochę nie było to zbyt dokładne, ale generalnie no widać, że to idzie do góry, a to już szło do dołu, więc też była ewidentnie dywergencja. No właśnie chciałem pokazać, żeby nie była, akurat była. W każdym razie, gdy oba idą jednocześnie tak samo w tą stronę, to nie ma tej dywergencji, nie? Tutaj bym powiedział, że jej nie ma, bo oba były spadkowo, nie? To bym, jakby tutaj to bym to wykluczył, że nie było dywergencji. Wtedy trzeba szukać innych rzeczy po prostu, tak? No ale tutaj te dywergencje, te SMT były ewidentnie, tak? I to były nasze sygnały ostrzegawcze, jak widać w tym wypadku się bardzo dobrze sprawdziły. I tutaj przestrzegam do używania samego SMT, że od razu wchodzimy po SMT, bo uważam osobiście, że to jest durnota, ale SMT traktowana jako pomarańczowa lampka jest czymś bardzo, bardzo fajnym. Także tyle w tym odcinku. Jest to takie, bym powiedział, no pierwsza rzecz, jeśli chodzi właśnie o używanie tego rodzaju dywergencji. Jeżeli to Ci się podobało, łapeczka w górę, pozytywny komentarz, a my widzimy się w kolejnych odcinkach Tajemnic Kryptowalut. Będziemy sobie omawiać różne inne techniki tradingowe.